Woda na młyn, to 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 woda na młyn. To wszystko jest jak woda na młyn, jak woda na młyn. To wszystko jest jak woda na młyn, jak woda na młyn. To wszystko jest jak woda na młyn, jak woda na młyn. To wszystko jest jak woda na młyn, woda na młyn. Mogę być spłukany, nigdy nie dopasowany, nigdy nie zgrany z innymi, nigdy nie zgrany. Tym samym mogę ci powiedzieć więcej, mogę ci powiedzieć wiele. Chcę realizować swoje cele, nie jestem sukinsynem. To nie na zbyt wiele, to nie na zbyt wiele osób, to nie na zbyt wiele. Wiesz co, gdzie są moi przyjaciele? Gdzie są ziomki? Gdzie są zbite piątki? Gdzie są zbite piątki? Wiesz co, nie skoczę tam, gdzie nie chcę skakać. Ktoś może mi pomóc, ja też mogę pomagać. Mogę wchodzić w tyłek, ale po co? Wieczorową nocą, wieczorową nocą. Nie skończę z kosą, nie skończę z kosą. Chaos, mam dość tego ziom. Chaos, mam dość tego ziom. Ejo, ejo, sprawdź to, sprawdź to. Za łatwo nie gaśnie mi światło, mi światło. Na darmo, na darmo. Na darmo nic nie mówię. Wiesz co, ludzie są różni w sumie, a ja nie chcę się łudzić w ogóle. Ubieram koszulę, ubieram t-shirt, ubieram Nike. Jestem z innej bajki, jestem z innej bajki. Mam nastawienie do walki, mam nastawienie do walki. Wiesz co, nie jestem jak każdy, nie jestem jak każdy. Słuchaj mnie, jak chcesz mnie posłuchać, mam uśmiech od ucha do ucha. Wiesz co, mam uśmiech od ucha do ucha, a to nie skrucha, to w ogóle nie skrucha. Czy tego warto słuchać? Czy tego warto słuchać? Czy tego warto słuchać? Czy jestem taki jak Judasz? Nie jestem taki jak Judasz, nie jestem taki jak Juda. Wierzę w cuda, tak bardzo wierzę w cuda. Wierzę, da się, wierzę, da się, wierzę, da się. W tym samym czasie zrobić wszystko, bracie. Wiem, że da się, wiem, że da się, wiem, że da się. Łapię zasięg, łapię zasięg. Nie łapię za tyłek panią Kasi. Jestem lepszy niż Smagelasi. Takich jak raperów jak ja łatwo się nie gasi. Ale jakby co, możemy coś przesmażyć. Możemy coś przesmażyć dziś. I to nie byłby liść, czy to byłby liść?